Witajcie moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. W dzisiejszym odcinku mam dla Was recenzję gry Halo Wieża. Halo Wieża, słuchajcie, jest grą dwuosobową o lądowaniu samolotu, którą dostałem do zrecenzowania od wydawnictwa Lucky Duck Games, za co bardzo dziękuję. E, oprócz recenzji jest również wideoinstrukcja w moim wykonaniu, która tłumaczy Wam, jak rozegrać pierwszą partię w Halo Wieża. Link do wideoinstrukcji znajdziecie w opisie. Jeżeli jest to pierwszy raz tutaj u mnie na kanale, witam Was bardzo serdecznie. Rozważcie proszę bardzo opcję tego, żeby zasubskrybować kanał, kliknąć tam ten dzwoneczek, żeby być na bieżąco i dać kciuka w górę, jeżeli film Wam się spodoba. No więc tak, słuchajcie, co chcę Wam powiedzieć o Halo Wieża. Tradycyjnie zaczynamy od informacji pudełkowych. Czas dwadzieścia minut. Moim zdaniem tak. A ten podstawowy scenariusz, który ja swoją drogą ten podstawowy scenariusz parę razy grałem, jak już się troszkę tak nabędzie rozpędu, to można <laughs> nawet zejść nieco poniżej. Wiek dwanaście plus to bym nazwał taką bezpieczną granicą. Uważam, że dziesięciolatki takie ogarnięte, ogar- ograne też sobie poradzą, ale uważam, że dwanaście plus jest bezpieczną granicą. Dwie osoby tylko i wyłącznie. Tutaj nie ma opcji zagrania w tę grę w innym wariancie, ani solo, ani z tych rzeczy. To jest tylko dwuosobowa gra, więc to już jest na dzień dobry no takie ryzyko, że tak powiem, tak? No zawsze, gra, zawsze wydawcy, zauważyłem, są dosyć sceptyczni, jeśli chodzi o wydawanie gier, które są na ściśle określoną liczbę osób, ani w jedną, ani w drugą. Oczywiście dwuosobowe gry nie są tak ryzykowne jak na przykład, nie wiem, tylko czteroosobowe gry, ale mimo wszystko, że tak powiem, no jest zawsze z tym pewne ryzyko związane. Ale, no, zwłaszcza, że jak się myśli też nawet o tylko dwuosobowych grach, to się myśli przeważnie o grach takich, no, pojedynkowych, tak? Czyli się naparzamy. Tutaj mamy kooperację. I uważam, mówię, jest, było w tym pewne ryzyko, żeby coś takiego wydać, ale myślę, że to się opłaci. E, słuchajcie, wykonanie, jak oceniam, bardzo, bardzo pozytywnie. Jest e, prosto, jest przejrzyście, ale jest wszystko to, co ja bym sobie wyobrażał na takim poziomie, na jakim bym chciał. Kostki są bardzo ładne i to jest może banał, tak? Ale naprawdę mi się podoba to, że no tutaj mamy kości od jeden do sześciu, ale podoba mi się to, że nie mamy oczek, tylko mamy po prostu cyfry. Nie wiem czemu, to jest jakiś taki mały, mała rzecz, która sprawia, odrobinę to wyróżnia, że tak powiem. Odrobinę sprawia wrażenie, że to mimo wszystko jest, to nie jest taka standardowa kaszustka, to jest coś więcej, coś ekstra. Więc taki bajer dla mnie, na mnie, <laughs> że tak powiem, to działa. Dwuwarstwowa tego pla- ta plansza pulpitu, no nie wyobrażam sobie, żeby to miało wyglądać inaczej, więc jest ok.
Wiadomo, idealnie by było, żebyśmy już dostali na dzień dobry taką dwuwarstwową, a nie, że musimy ją sobie sklejać. Ale powiem Wam tak, tak samo jak widziałem to przy, to było bodajże Praga Caput, Caput Regini, ta od portalu Władimira Suchego. Um, ja powiem tak, bo tam też było coś takiego, że mieliście tą planszę dwuwarstwową, ale to było tak, że ona była na tekturze jako jednowarstwo, jedna warstwa i po prostu się z niej składało dwuwarstwową planszetkę. Ja wolę już coś takiego, żeby chociaż coś takiego było robione przez wydawców, niż żeby żebyśmy mieli planszę, która no ewidentnie powinna być dwuwarstwowa, żeby ułatwić zarządzanie komponentami na niej, a żeby takowa w ogóle nie była. I żeby była płaska i że trzeba ją jakoś tam udawać. Ja mówię, okej, dobra, no nie chcę się wam już robić takiej, czy nie wiem, tniecie koszty, żeby nie robić już takiej totalnie dwuwarstwowej na dzień dobry, że gracz wyjmuje dwuwarstwową planszetkę z, z pudełka. Okej, rozumiem to. Ale przynajmniej zróbcie coś takiego, żebyście właśnie, żeby gracz mógł bez problemu żadnego stworzyć, po prostu złożyć, tak, to, co dostaje w pudełku, w taką dwuwarstwową planszę. E, oprócz tego, no, <laughs> to są takie, takie bajery, po prostu ten dysk. Mi się to podoba. Bardzo ładnie się to wszystko prezentuje na stole. Nie ma tutaj za dużo elementów, ale te, które są, uważam, są naprawdę dobrze zrobione. E, sama gra. Oj, podoba się. Oj, podoba się. I mało tego powiem, oj, przyjęła się. E, grałem w moi, w, z Magotem, grałem z Basią. E, jest, i, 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 że tak powiem, chwyciła. I powiem wam szczerze, to nie jest byle co, że ja wymieniłem te konkretne dwie osoby. Dlaczego? Po pierwsze, Basia jest zawsze, mówię, no już jak wiele razy sygnał, ba, Basia dla tych z was, którzy jeszcze nie wiedzą, moja żona, e, nie, od jakiegoś czasu już, że tak powiem, się troszkę wycofała, jeśli chodzi o planszówki i jest bardzo taka ograniczona pula gier, którą ona się przeważnie chce zainteresować. I najczęściej są to gry jakieś klimatyczne, kooperacyjne, naszą ulubioną grą jest Posiadłość Szaleństwa druga edycja i tak dalej. Więc takie gry, jest jakieś takie ryzyko zawsze przy tym, z tym związane. Po prostu bardzo jej się spodobała. Magot z kolei, mój przyjaciel, który, z którym kiedyś prowadziłem ten kanał, on zawsze, on miał coś takiego, że yy, po jakimś czasie, po odkryciu tam pewnej liczby gier, stwierdził, że kurczę, no co jeszcze te gry mogą wymyślić? No to jest po prostu jakaś tam inna wariacja na temat, tak? Czyli yy, dobra, w tej grze chodzi o to, żeby zyskać punkty i będziemy robili to przez wykonywanie akcji i umieszczanie robotników na różnych polach akcji i ci robotnicy i te, to nam dadzą zasoby i te zasoby będziemy zamieniać na, na, na inne rzeczy i, i o, no fajnie.
I są różne wariacje na temat. Oczywiście są gry, które robią to lepiej, gorzej, są gry, które wprowadzają jakieś takie lekkie twisty na to, które sprawiają, że te gry są ciekawsze. Nie mówi, nikt nie twierdzi, że nie. Ale jednak on zawsze tak do tego podchodził i w sumie powiem szczerze, trudno mu się dziwić, że jest taki pewien poziom, że już okej, no co nam więcej gry mogą zaoferować. I tutaj stwierdził i nawet tutaj wprost do mnie powiedział, ej, pamiętasz jak mówiłem, że co nowego można zobaczyć w grach planszowych? To jest to. Dokładnie tak, to jest jeden z takich ciekawszych, bardziej oryginalnych pomysłów na grę, z którymi ja miałem do czynienia od bardzo dawna. To jest rzecz, która... To jest po prostu zupełnie, to jest tak na, autentycznie coś innego. Ten aspekt yy, minimalnej komunikacji, no to daje takie emocje, słuchajcie, że po prostu szkoda gadać. To jest autentycznie, ale, ale to jest na, na, nawet <laughs> fajne w tym, że wiadomo, no jesteśmy sami w dwie osoby, no nikt nas nie wsadzi do więzienia, jak zrobimy coś źle albo zrobimy coś niezgodnie z zasadami, ale staramy się trzymać tych zasad, staramy się trzymać tego, że nie gadamy, nie dyskutujemy, nie komentujemy, ale no nie możemy się, nie, po, nie możemy się powstrzymać przed jakąś reakcją, tak? Jesteśmy tylko ludźmi. I właśnie te reakcje, które staramy się powstrzymać, a nam się nie udaje, no niesamowicie z kolei dodają do tego klimatu, bo to jest na zasadzie ktoś umieści kogoś i tak okej. I, te, i, i, to jest, I to jest super, bo od razu nie, nie dość, że jest taka reakcja, że się śmiejemy, bo to po prostu jest zabawne, jak ktoś właśnie w ten sposób reaguje na to, że ja kość umieściłem na planszy. To jeszcze w dodatku jest takie okej, okej, zabawnie, ale oh shit, chyba, chyba mamy problem. Więc je, na, naprawdę napeł, napędza to po prostu takie poczucie, że je, napędza to poczucie tego napięcia, które jest tutaj obecne z tego względu, że jest cała masa rzeczy, które musimy spełnić. Cała masa warunków, które musimy spełnić, żeby móc bezpiecznie wylądować i wygrać grę. Więc działa to po prostu doskonale. I mało tego, oczywiście, że to nie jest takie jeden do jeden sensowne, co jak wygląda procedura lądowania i tak dalej, ale powiem, no ja ostatnio byłem w takim symulatorze lądowania i y, moim instruktorem był facet, który miał już chyba, na, ponieważ to już było jakiś czas temu, to już chyba skończył, że tak powiem, pracę tam, bo już przeszedł tam szkolenie i tak dalej na e, no, prawdziwego pilota i za chwilę będzie po prostu latał na normalnych samolotach komercyjnych. I tak właśnie sobie z nim rozmawiałem i tak dalej, on mi pokazywał, to jest, no wiadomo, no to <laughs> jest prawdziwe lądowanie, to jest wow. A, ale e, uważam, że to naprawdę fajnie oddaje ten klimat. Fajnie oddaje ten klimat tego kokpitu. To jest nawet nie jest zbliżone do jeden do jeden, tak? Ale nie próbuję być. No umówmy się, nie próbuję być. To nie jest jakiś Microsoft Flight Simulator i tak dalej. To jest po prostu takie właśnie w takie skondensowane, na, samogęste, dwudziestominutowa, dwudziestominutowa symulacja lądowania. I uważam, że robi to naprawdę dobrze i po prostu mówię, ten klimat, to napięcie, ta dyskusja. I mówię, no przede wszystkim faktycznie w końcu zagrałem w coś, Co mam wrażenie, słuchajcie, no nie jestem w stanie powiedzieć, ta gra jest tak jak tamta. Albo jeżeli podobało się Wam to, to spodoba się Wam to. I to jest na plus. To jest coś ciekawego, coś świeżego i coś, co faktycznie, pomimo tego, że jest dosyć mechaniczne, bo po prostu trzeba tutaj ten, trzeba umiejętnie rozmieścić kości tak i tak dalej na odpowiednich polach, to to niesamowite emocje wzbudza, bo wiemy, jakie są stawki. Mało tego, jeszcze jedna taka rzecz, którą chciałem powiedzieć. Bardzo mi się spodobało, że w instrukcji w, o, podczas omawiania różnych wariantów niepowodzenia, że nie pójdzie po to po naszej myśli, to podejście do lądowania, praktycznie nie było mowy o katastrofie i o, wiecie, no, starali się unikać mówienia o, wiecie, katastrofie, o ofiarach, o, wiecie, o tragedii i tak dalej, i tak dalej. Tu, że no, przestrzeliło, tu, że tam kolizja i tak dalej, więc no, każdy normalnie, myśl, logicznie myślący człowiek wie, o co chodzi, wie, jakie są konsekwencje tego, co jest właśnie wspomniane, ale podobało mi się, że mimo wszystko, że to jest gra, że sta, wiecie, to jest gra planszowa, która ma dostarczyć pozytywnych emocji, rozrywki, to starali się nazewnictwem nawet utrzymać to na, takie, na takim możliwie neutralnym tonie. Więc też duże brawa za to. Eee, słuchajcie, no jaką ja mogę temu dać ocenę w tej chwili? Eee, szczerze, to jest ode mnie dycha. To jest dziesięć na dziesięć. Ja się przy tym tak dobrze bawię. Ja zawsze jak będę miał, wiecie, jakby będziemy z Basią po prostu siedzieli sobie, mieli jeden ze swoich wieczorów, gdzie sobie siedzimy do późna i dyskutujemy i oglądamy i właśnie coś gramy, to będzie zawsze jedna z opcji, które wyciągniemy. W zależności od tego, jak zawsze tak robimy. Jak będziemy chcieli grać w coś e, dłuższego, to wtedy sobie bierzemy Posiadłość Szaleństwa. Jak chcemy grać w coś krótszego, to zawsze braliśmy jakiś tam Hero Realms czy Dice Throne. E, teraz to będzie jedną z tych opcji, którą będziemy na stół wrzucać. E, jest to gra, którą będę chciał pokazać jak największej liczbie moich znajomych, żeby zobaczyli właśnie, co fajnego teraz wychodzi. E, świetnie się przy tym bawię i naprawdę rozegrałem już kilka razy ten scenariusz podstawowy i się jeszcze nie znudziłem. Więc to nawet pod tym względem jest super, że ta powtarzalność się nie wkrada za szybko. Więc ja naprawdę nie widzę tutaj ani jednej rzeczy, do której mógłbym się przyczepić. Ode mnie to jest dycha. Więcej takich gier poproszę. Więcej takich gier. dziesięć na dziesięć dla Halo Wieża od Geek Factor. Tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dziękuję Lucky Duck za przekazanie gry do recenzji. A Wam, moi drodzy, przypominam, że jeżeli podoba Wam się to, co tu się dzieje, to zapraszam Was do wspierania. Z tym całą logistyką i z ogarnięciem tego wszystkiego jestem trochę sam, w sensie jest, to jest, kanał jest ogar- ogarniany tylko i wyłącznie przez jedną osobę, przeze mnie. Nie mam tutaj żadnego wsparcia, więc jakiekolwiek wsparcie z Waszej strony będzie zawsze bardzo mile widziane. Możecie mnie wesprzeć przez Patronite, możecie mi postawić wirtualną kawę, możecie mnie wesprzeć bezpośrednio przez YouTube'a, albo możecie mnie po prostu, słuchajcie, dalej oglądać, komentować, dawać kciuki w górę. To jest też olbrzymie wsparcie z Waszej strony i to jest wsparcie, za które zawsze będę bardzo wdzięczny.
Naprawdę lubię to robić i chcę to robić długo i chcę to robić fajnie i chcę to robić na odpowiednim poziomie i uważam, że Wasze wsparcie może naprawdę mi w tym, małe wsparcie może mi bardzo dużo pomóc. Dzięki wielkie, słuchajcie, i tradycyjnie zapraszam Was do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania i do grania. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!